Cześć siemanko, z tej strony Ole i dzisiaj nagrywamy sobie Mad City. Oczywiście ma... Co tu jest? La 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 la. Dobra. Ja wolę ten. Dobra. Bierzemy to, to. Dobra. Za Robuxy. Za Robuxy pewnie. Ja wiedziałem. To. Okej. To za Robuxy. Mogę snajperę mieć. Oho. Dobra. Pałka. Granat. Siedem i... No i co on zrobi? Aha, to jest taki... Co on robi? Aha, że nic nie widać. E, gdzie jest? Tu można mieć też, też psa. Tylko nie wiem, nie wiem gdzie. Gdzie? Gdzie? O, chwila. Czemu ja mam sześćset siedemdziesiąt pięć? Miałem przed chwilą cztery tysiące. Czy ta snajperka naprawdę mnie tyle kosztowała? <sighs> Ty co chcesz? Gdzie tu można mieć psa? Bo na pewno jakoś można mieć psa, ale nie wiem gdzie. Dobra, wiesz. Czy to złodziej? Wyceluj mu w oponę. Aha, to chyba tak nie działa. Nie. No i zwiał. Szybko gonić go. Shotgun. Piu. Piu. Piu.
Gonić go! No nie... No. Gdzie on jest? Uciekam. Strzela w mnie, we mnie. Trafił mnie, kurde. I znowu. Ała. Zginąłem. Zabił mnie. Niebezpieczni ci kryminaliści. Pewnie to snajperka mnie tyle kosztowała, a ja sobie chciałem zbierać na to. A nie, to było za Robux, okej, nie ważne. Co pięć tysięcy. Mm, jeszcze bym chciał... Dobra, wszystko. Szybko. Piesku, gdzie ty jesteś? Mm. No bo na pewno gdzieś tu można odebrać sobie... A, tu jest piesek. Piesku, piesku, piesku. Ranku siedem? Siódma ranga już? Ej no. O, dzięki. Yy, poczekajcie. Może H, E, K, T, O, R. Hektor. Adopt. Nie da się go nazwać Hektor, to może poczekajcie.
R, E, K, Si... Poczekajcie. Si... O, Reksio. Si... No nadal! Dobra, to... Y, B, U, R, Y, Bury. Bury jest! Siema, Bury. Ej, ja tym mogę sobie narobić dużo expa. Chociaż chyba nie. Aha, do doga. Okej. Wsiadaj. Mam cię, piesek? Jesteś, okej. Wsiadaj do auta. Jedziemy na misję. O kurde. Dobra, jedziemy. Szybko do piramidy. Uciekać! Uciekaj, piesek! Nie mogę cię stracić, piesku. Uciekam, gdzie pieprz rośnie. Prawie w nas walnął. Uciekamy. Ach! Szybko. Znowu nam w nas prawie walnął. Uciekaj! Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Dlaczego? Ła, ła. Dobra, zmieniam się w tego złodzieja. Bo złodziei tu jest za dużo. Gdzie tu jest? Jestem złodziejem. Nie, ja nie chcę być w więzieniu.
Dobra. Nie, jest dwóch policjantów. Szybko! Ciu. Hmm. Gdzieś tu powinno być coś. Jest. Można przeszukać. Przeszukać. Mam kamień! Hmm. O, śrubokręt. To jest moja broń chyba. Mm. Nie. O. A tu co trzeba? Gdzie ja mam kurde kopać? Dobra, nie kopię nic. Hmm. Jak ja mam stąd uciec? Ja naprawdę nie wiem, jak mam stąd uciec. Może tu coś jest? Co tu było? Myślałam, że to pistolet. Okej. Może w tym coś jest? <laughs> Cały odcinek przeszukiwania skrzynek. Dobra, ja się chcę stąd wydostać. Ach, wydostanę się stąd kiedyś? No ma, jest. Hmm. Gdzieś tu można było kopać, ale nie pamiętam gdzie.
O, siema. Idę za tobą. Idę za nim, bo on dobry pewnie jest. Mogę do siebie, do ciebie wzią-, wsiąść. Ej, ja cię. Jestem. Tylko mnie nie wywal, please. <gasps> Dzięki ci wielkie. W sumie dzięki, bo mnie pomogłeś mi wyjść z wię-, z więzienia. Nikt nie jest policjantem? Co? Wszyscy są złodziejami? Nie wiem, jak to jest. O, tam jest broń, muszę tam pobiec, a... Głupi ja, przecież mam... Mogę zamówić sobie samochód. Wrr. O kurde, ale przywaliłem. I jedziemy. A piramida nadal jest okradana. Zamknięta. Idę do y, sklepu z bronią, może tam coś będzie ciekawego. Znaczy jadę, o. Siema, gościu. O, mam. Może to? Będę sobie testował na twojej ścianie. Okej. Nie, dwa. Nie. Wolę to, okej.
Dzięki. Gdzieś tu powinna być baza złodziei. Czyli moja. Bo ja jestem złodziejem. I... I... Aha, dobra. Zapomniałem, że, że to jailbreak. Znaczy nie jailbreak, tylko Mad City. Mad City. A! Nie to. Gdzie tu jest nasza baza? Nie to cały czas. Zapomniałem. Cały czas naciskam spację zamiast shifta. Bo to jest ten ręczny shift. Ale wślizgiem. Tu gdzieś powinna być nasza baza. Statek jest, można obrabować. Ja go na pewno zaraz ob... Ja go na pewno obrabuję. Na pewno go obrabuję. I odpłynął. <sighs> Wiedziałem, że go obrabuję. osiemset tysięcy. Gdzie tu się można przebrać? Na górze chyba, nie? Nie, wiem gdzie. Chyba tu. Czy nie? Jest, mogę się przebrać, okej. Sześć tysięcy. Ło, panie.
Yy, poczekajcie. Aha, ja się zagrałem oczywiście. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak się spodobało i w ogóle chciałem zrobić to. Aj! Spawn. Nie, to. To. O. Dobra. Po prostu zostawcie łapkę, subika. A ja się żegnam. Pa.